W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Łaska i pokój od Boga naszego Ojca i od Pana Jezusa Chrystusa niech będą z wami. I z duchem Twoim. Heroizm imponuje nam może w sposób szczególny wtedy, gdy wykazują się nim osoby młode i znacznie słabsze od swoich prześladowców. Święta Barbara miała w sobie wielką wiarę i odwagę, która pozwoliła jej przeciwstawić się własnej rodzinie, nakłaniającej ją do porzucenia wiary w Pana Boga. Zapłaciła za to cenę męczeństwa podczas prześladowań około trzysta piątego roku. Witam wszystkich zebranych na tej mszy świętej. Dzień wspomnienia świętej Barbary, dziewicy męczennicy, patronki naszej archidiecezji, patronki górników. Witam tych wszystkich, którzy poniekąd dzięki pracy górnikom, górników żyją. Witam wszystkich pracowników, dyrekcję, witam władze naszego miasta. Msza święta sprawowana jest do Opatrzności Bożej przez wstawiennictwo świętej Barbary o zdrowie, pomyślność i bezpieczną pracę dla pracowników K W K Knurów Szczygłowice. Boże błogosławieństwo dla emerytów, rencistów i rodzin górników, a dla zmarłych i poległych na stanowiskach pracy o radość życia wiecznego. W tej mszy świętej polecamy też górników innych kopalń okolicznych. Przeprośmy teraz Pana Boga za nasze grzechy, byśmy mogli godnie, z czystym sercem w tej mszy świętej uczestniczyć.